W naukowo prowadzonych europejskich ogrodach zoologicznych żyje aktualnie jedynie sześćdziesiąt osiem gwarków. Wynika to głównie ze skomplikowanej i czasochłonnej hodowli tego gatunku. Gdyż jeśli chodzi o dobór życiowego partnera, gwarki są bardzo wymagające. Nie wystarczy połączyć ze sobą dwa dowolne ptaki, aby założyły wspólne gniazdo. Gwarki rozmnażają się pomyślnie tylko z wymarzonym partnerem. I tutaj do gry wkracza Park Ptaków Marlow.
No, no.
W parku od maja dwa tysiące dwudziestego roku koordynowany jest Europejski Program Ochrony Zwierząt na rzecz gwarków. Tutaj znajduje się koordynator Księgi Hodowlanej, która zawiera informacje na temat populacji oraz stopnia pokrewieństwa gwarków w europejskich ogrodach zoologicznych. To jednak nie wystarczy gwarkom, aby skutecznie się rozmnażały. Rozwiązaniem była budowa centrum randkowego dla singli. A funkcjonuje ono tak. Różne ogrody zoologiczne oddają swoje gwarki do Parku Ptaków Marlow. Na miejscu najpierw sprawdzane jest ich drzewo genealogiczne i zgodnie z nim większe grupy ptaków wspólnie zamieszkują w obszernych wolierach, w których młode ptaki mają możliwość poznawania się. Kiedy gwarki się w sobie zakochują, bardzo się do siebie zbliżają. Opiekunowie zwierząt obserwują ptaki i potrafią ocenić, kiedy wymarzony partner został znaleziony. Tak dobrana para trafia do jednego z ogrodów zoologicznych biorących udział w europejskim programie ochrony zwierząt. Jeśli wszystko idzie pomyślnie, w następnym roku para gwarków składa jaja, a następnie je wysiaduje. Kiedy młode dorosną i będą samodzielne, także trafią do centrum randkowego w Marlow, aby tam znaleźć wymarzonego partnera życiowego. Ten czasochłonny system ma za zadanie zapewnić gwarkom przyszłość.